Dzień dobry, Paweł Rożyński, witam Państwa. Moim gościem jest dzisiaj pan Janusz Steinhoff, były wicepremier i minister gospodarki w rządzie premiera Jerzego Buzka. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie premierze, sprzeczne sygnały docierają z gospodarki. Mamy no, fatalne odczyty P K B za drugi kwartał właśnie z różnych krajów. Mamy teraz w Polsce rosnące, rosnącą liczbę zakażeń. No i właśnie, czy, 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 czy sytuacja zmierza w tej chwili właściwie w ku, ku, ku lepszemu czy gorszemu? Czy, czy, czy można powiedzieć, że najgorsze już za nami, czy, czy wręcz przeciwnie?
No niestety, patrząc się na wskaźniki, które publikuje codziennie Ministerstwo Zdrowia, czyli poziom zakażonych oraz liczba ofiar śmiertelnych koronawirusa, nie nastrajają optymistycznie, absolutnie. Mamy tutaj tendencję rosnącą. Wydaje mi się, że niepotrzebnie rozbudziliśmy nadzieję w społeczeństwie, że mamy najgorsze za sobą. Ludzie przestali przestrzegać zasad, które przestrzegali wcześniej. Maseczki, rękawiczki, dystans społeczny i tak dalej, i tak dalej. No swoje zrobiła kampania wyborcza również. Także trzeba mieć świadomość, że mamy dalej, nie tylko Polska, ale Europa i świat, wielki problem z koronawirusem. To jest jedno z największych wyzwań mojego pokolenia. Nie mieliśmy z czymś takim do czynienia przez ponad pięćdziesiąt lat. Natomiast dopóki nie będzie szczepionki, tak mówią epidemiolodzy, tam trudno się spodziewać jakichś radykalnych zmian. Także musimy się przyzwyczaić do życia w innym systemie, do pracy w innym systemie, tam gdzie jest to możliwe. Musimy jak tylko można ratować gospodarkę. Temu służyły kolejne tarcze antykryzysowe, które zostały wdrożone w Polsce i w innych krajach Unii Europejskiej. Natomiast absolutnie nie można powiedzieć, że ta sytuacja nie będzie miała odzwierciedlenia w tempie wzrostu gospodarki, czy też w innych uwarunkowaniach, czy w wskaźnikach makroekonomicznych, założenia budżetowe, które przyjął.
Ale może, ale, ale może, może pan...
Tak?
Jeszcze tylko wtrącę, jeśli można, ale może to są już dane, te dane fatalne, które teraz spływają z całego świata.
Proszę bardzo.
Pewnie u nas też będzie poważny spadek P K B za drugi kwartał. Może to już są dane jednak historyczne i powiedzmy kolejne miesiące to będzie to szybkie lub powolne wychodzenie z kryzysu.
Panie redaktorze, prognozowanie w tej chwili W ekonomii jest bardzo skomplikowane, bo nie wiemy, jaki będzie reżim sanitarny, nie wiemy, jak się będzie rozwijała epidemia. Trudno powiedzieć. Mogę opierać się na tym, co rząd przyjął jako wskaźniki makroekonomiczne założenia do budżetu. One nie są budujące. W tym roku będzie spadek tempa wzrostu gdzieś na poziomie cztery przecinek sześć dziesiątych procent. To jest dużo. Pamiętajmy o tym, z jakiego poziomu wzrostu myśmy startowali. Ten spadek jest powyżej dziewięciu procent, także bardzo dużo, dziewięciu punktów procentowych. W przyszłym roku, w przyszłym roku prognozowany jest wzrost gospodarczy już w tej chwili na poziomie czterech procent, czyli inaczej mówiąc, my nawet w przyszłym roku nie dojdziemy do tego poziomu P K B, który mieliśmy dużo wcześniej.
Tak.
Spada bardzo mocno eksport. Ten spadek eksportu w tym roku będzie o prawie dziewięć i pół procent. Natomiast w przyszłym roku ten wzrost będzie na poziomie, tak przynajmniej prognozuje rząd, na poziomie sześciu i dziewięciu dziesiątych procent. Czyli jakiś tam wzrost jest, ale tak jak mówię, mamy do czynienia tutaj z szeregiem uwarunkowań, które są wielkimi niewiadomymi niestety. Natomiast coś, co moim zdaniem nadmiernie optymistycznie wynika, sugeruje rząd, to po pierwsze tempo wzrostu średniego wynagrodzenia w gospodarce narodowej i w przemyśle. Po drugie, no, założenie dość mocnego wzrostu, biorąc pod uwagę sytuację gospodarczą, mocnego wzrostu płacy minimalnej, no, budzi niepokój wielu ekonomistów. No, mamy w tej chwili tą płacę minimalną.
No właśnie, czy powinniśmy podnosić w sytuacji recesji, czy powinniśmy pod-, podnosić płacę minimalną?
No, zdecyd-
No, to, to jest zastanawiające.
no, zdecydowanie nie. No, jeżeli nam rośnie bezrobocie, a to bezrobocie będzie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, takie są prognozowa-, prognozy rządu, na poziomie siedem i pół procent, to podnoszenie płacy minimalnej do poziomu mniej więcej, tak to szacują ekonomiści, biorąc pod uwagę szacunek wzrostu średniej płacy w gospodarce narodowej, to będzie gdzieś ponad pięćdziesiąt trzy i dwie dziesiąte procent przeciętnej płacy. To jest bardzo dużo i w obecnych czasach, w obecnej sytuacji, moim zdaniem jest to niewystarczająco odpowiedzialna działalność rządu i mam nadzieję, że w Komisji Dialogu Społecznego ta decyzja rządu zostanie zweryfikowana przede wszystkim przez pracodawców.
Panie, panie premierze, czy pana zdaniem w ogóle tarcze kredytowe, te tarcze yy, kryzysowe, one się sprawdziły? Te wszystkie posunięcia rządu.
No, tu, trudno powiedzieć bardzo dokładnie, czy wszystkie zapisy kolejnych tarcz się sprawdziły. One są bardzo kosztowne. Trzeba przecież mieć świadomość, że to są pieniądze publiczne, które wydajemy albo z budżetu, albo poza budżetem, bo przecież znaczącą część tych środków transferuje do przedsiębiorców zarówno B G K, jak i Polski Fundusz Rozwoju. Przyjdzie czas na podliczenie tych wszystkich wydatków. Natomiast mam nadzieję, że większość tych regulacji, które wprowadzały tarcze, są racjonalne. W tej chwili nie można ich ocenić bardzo precyzyjnie i dokładnie. Ta sytuacja jest bardzo dynamiczna. Natomiast jedno jest istotne. No, nie możemy sądzić, szczególnie niektóre branże, że przejdą przez ten kryzys bez jakiegokolwiek uszczerbku na swojej kondycji. Przede wszystkim przemysł motoryzacyjny no, ma określone problemy. Polska jest dużym producentem części do montażu samochodów, ale jest również producentem samochodów. Pomimo tego, że wdrożono ten reżim sanitarny, że uruchomiono produkcję, no to niestety ze zbytem na samochody jest bardzo źle w tej chwili i to wszystko się odbija na gospodarce. Także czekają nas bardzo trudne czasy i to nie tylko w Polsce oczywiście, ale w Europie i w świecie. Ten spadek tempa P K B, zobaczymy, jak długo się utrzyma. Natomiast coś, co jest efektem na pewno tych kolejnych tarcz w Polsce stosowanych, no to stosunkowo niewielki, jeszcze raz podkreślam, niewielki spadek liczby miejsc pracy, czyli stosunkowo niewielki, biorąc pod uwagę skalę tych problemów, wzrost stopy bezrobocia.
Panie premierze, ale co będzie, jak jesienią pojawi się rzeczywiście ta druga fala epidemii? Czy, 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 czy jesteśmy w, w stanie jeszcze... Czy, czy to nie jest tak, że wystrzelaliśmy się już ze wszystkich naboi w, w tej walce?
No ja myślę tak, że sytuacja budżetowa jest dość skomplikowana. Przecież nigdy nie mieliśmy do czynienia z tak potężnym deficytem. Ten deficyt w tym roku będzie powyżej dziesięciu procent, powyżej stu miliardów złotych.
Będziemy musieli liczyć się z problemem bardzo znaczącego przyrostu zadłużenia i otarcia się o granice konstytucyjnego progu zadłużenia. To jest wielki problem. Tutaj zaczęła rozgorzała dyskusja, czy należy zmienić ten zapis w Konstytucji. Ja osobiście uważam, że nie, że Polska powinna się tego trzymać jeszcze jakiś czas. Natomiast to będzie wielki problem. To będzie wielki problem i tak mi się wydaje, że wiele tych transferów socjalnych, które wdrożył obecny rząd, powinno zostać zweryfikowanych w tej trudnej sytuacji ekonomicznej. Ja mówiłem, że już na początku roku, jak pojawiły się pierwsze symptomy epidemii, że trzeba było zacząć od nowelizacji budżetu. Rząd znalazł się w bardzo trudnej sytuacji, projektował budżet bezdeficytowy po raz pierwszy, prawda? Dość mocno to nagłaśniano. Natomiast potem znaleźliśmy się w wyjątkowo trudnej sytuacji, bo trzeba mówić nie tylko o wydatkach z budżetu, ale ubytku dochodów do budżetu z tytułu podatków i tak dalej. Mało tego, na to się nakłada, panie redaktorze, tak?
Ale rząd... Tak. Rząd liczył bardzo mocno na pieniądze unijne, a tutaj no, różnie z tym może być. Ta kwota nie jest jeszcze pewna.
No, po pierwsze, ten
Z tych, mam na myśli fundusz, od, fundusz odbudowy między innymi.
nowy, ten nowy horyzont budżetowy dla Polski jest bardzo korzystny. Dostaniemy duże pieniądze z Unii. Natomiast trzeba po pierwsze mieć świadomość, że walka z tym kryzysem jest bardzo trudna i skomplikowana. Natomiast na to się nakładają nierozwiązane problemy w polskiej gospodarce, które w tej chwili odbijają się nam czkawką. To jest problem szeroko rozumianej energetyki, totalnie zaniedbanej, niepodejmowanie decyzji koniecznych przez ostatnie dziesięć czy nawet więcej lat. Taki chocholi taniec, jakoś to będzie, unikanie jakichkolwiek trudnych w społecznym odbiorze decyzji. Mało tego, mamy do czynienia od dłuższego już czasu w tej chwili z takim totalnym bałaganem kompetencyjnym. Już nikt nawet nie wie, które ministerstwo jakimi działami się zajmuje. W ogóle te ministerstwa działały przez jakiś czas bez nowelizacji ustawy o działach. Mamy do czynienia z nadmiarem socjotechniki, z brakiem rzetelnej często opartej na realiach ekonomicznych działalności. Mamy do czynienia z taką sytuacją Jakby kampania wyborcza trwała w nieskończoność. To jest wielki problem nie tylko w Polsce, to jest ten rozkwit populizmu, zaklinanie rzeczywistości. Natomiast coś, z czym rząd będzie się musiał zmierzyć w najbliższym czasie, no to jest problem górnictwa węgla kamiennego. Wielokrotnie o tym mówiłem, wielokrotnie sygnalizowałem potrzebę podjęcia się trudu restrukturyzacji tej branży, no a przede wszystkim polskie górnictwo no, musi być wpasowane w program transformacji całego sektora energetycznego w duchu polityki klimatycznej, jaką prowadzi Unia Europejska.
No właśnie. No i po raz kolejny rząd zderzył się z problemem górnictwa. I, i czym, czym tym razem to się skończy? Jak pan w ogóle ocenia te propozycje, yy, które przedstawił minister Sasin? Za wiedzą oczywiście uzgodnione z premierem Morawieckim.
Znaczy, znaczy muszę powiedzieć tak, że w ogóle gospodarka w tej chwili jest zarządzana w sposób, który przypomina mi czasy słusznie minione, P R L, czyli ręczne sterowanie. Przecież polskie górnictwo, Polska Grupa Górnicza, największa firma górnicza w Europie, a może i na świecie, jest spółką, w której udziały mają spółki elektroenergetyczne i P G N I G. Skarb Państwa ma tam jedną akcję. Na przykład inne podmioty, jak P G N I G, który jest największym udziałowcem Polskiej Grupy Górniczej, ma osiem milionów akcji, natomiast udziałowcami jest Energa, jest Enea, jest Tauron, jest również Silesia, Towarzystwo Finansowe Silesia. Także to udziałowcy, którzy zasiadają w Radzie Nadzorczej, no, powinni podejmować decyzje. Natomiast mamy do czynienia z sytuacją wyjątkowo trudną. Górnictwo generuje potężne straty. Te straty byłyby dużo większe, gdyby cena węgla w Polsce korespondowała z cenami światowymi czy europejskimi w Amsterdamie, Rotterdamie i Antwerpii. Mamy do czynienia z sytuacją, w której są dość wysokie koszty i niska wydajność pracy w Polskiej Grupie Górniczej. To jest nieporównywalne z kopalniami rosyjskimi, z kopalniami amerykańskimi, czy nawet z Bogdanką.
Ta wydajność pracy jest rzędu siedemset ton na pracownika na rok, natomiast w Bogdance to jest gdzieś, o ile pamiętam, tysiąc osiemset. Także zdecydowanie niższa wydajność, wysokie koszty. Koszty te są spowodowane trudnymi warunkami górniczo-geologicznymi, no i fedrowaniem, czyli wydobywaniem węgla pod silnie zurbanizowanymi terenami. Także trzeba pamiętać o tym, że mamy do czynienia z bardzo wysokimi kosztami, mamy do czynienia z kończącymi się zasobami w niektórych kopalniach i to, że zarząd Polskiej Grupy Górniczej podjął decyzję o likwidacji kopalni Ruda, czyli kopalni trzyruchowej, bo w skład tej kopalni wchodzi Halemba, Pokój i Bielszowice, i podjął decyzję o likwidacji kopalni Wujek, to ta decyzja wynikała przede wszystkim z ekonomii.
Mhm.
Kopalnia Ruda za dziewięć lat wygenerowała ponad dwa miliardy złotych strat. Po drugie, kończą się zasoby.
No tak, ale, ale rozumiem, że związkowcy zablokowali te, te pomysły.
To znaczy, panie redaktorze, no,
Rząd się z tego wycofał, nie będzie zamykał.
ja muszę powiedzieć tak, że rząd wykazał się całkowitą, mówię to z wielką przykrością, całkowitym nieprofesjonalizmem. Przecież tak się nie przygotowuje operacji, którą trzeba wykonać. Pierw trzeba wyprowadzić ludzi, pierw trzeba przekonać do nieuchronności tych decyzji partnerów społecznych. Przecież myśmy to wszystko ćwiczyli kilka razy w historii trzeciej Rzeczpospolitej. Rząd zachowuje się jak nowicjusz, ogłasza w telewizji likwidację trzech kopalń i siedmiu tysięcy miejsc pracy. Oczywiście proponuje pakiet osłonowy zupełnie racjonalny. Natomiast po czym się wycofuje całkowicie ze swojej propozycji po pierwszym proteście związkowców. Także to nie buduje autorytetu aparatu państwa.
No ale co, nie, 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 nie spodziewano się, nie spodziewano się, że, że, że związkowcy będą protestować? Bo chyba oczywiste, że, że, że nie zgodzą się na, na zamykanie kopalń. Zawsze się nie, nie godzili.
Panie redaktorze, mamy do, mamy do czynienia niestety z nieprofesjonalizmem i jest to widoczne na każdym kroku. Ten bałagan kompetencyjny, o którym mówiłem, nie wiadomo, kto się czym zajmuje, prawda? Ręczne sterowanie. No, to się wiąże z wieloma decyzjami, które pokazują, że nie ma tutaj jakiejkolwiek strategii. Jest taktyka często, która jest dopasowywana do nieznanej strategii. Mamy do czynienia z taką sytuacją, która nie powinna mieć miejsca. Przecież to, w jakim stanie jest polskie górnictwo, było wiadomo od co najmniej dziesięciu lat.
Ale czy rząd, czy,
Natomiast politycy kolejnych formacji politycznych.
ale uda się zrobić tak, żeby Czy uda się zrobić tak, żeby nie, za, nie zamknąć kopalni? Czy, czy rząd jest w stanie wymyślić takie rozwiązanie problemu, żeby kopalń nie zamknąć, jak chcą związkowcy?
Panie redaktorze, też to kiedyś powiedziałem. Pamięta pan, jeden z premierów też obiecywał górnikom, że nie będzie likwidacji kopalń, żadnych brutalnych rozwiązań. Ja wówczas to komentowałem, że to jest skrajna nieodpowiedzialność, bo o tym, czy kopalnię trzeba zamknąć, czy w nią inwestować, decydują dwa czynniki: ekonomia i geologia. Natomiast jeśli kopalnia nie ma żadnych szans, absolutnie żadnych, bo kończą się zasoby, no to ona musi być zamknięta. Natomiast ten proces bardzo skomplikowany od strony społecznej, ale również od strony technicznej, trzeba odpowiednio przygotować. Żeby go odpowiednio przygotować, no trzeba wykazać się jakąś wiedzą profesjonalną. Tutaj niestety nie ma żadnej z tych przesłanek spełnionych. Podkreślam to z całą mocą. No, kopalnie likwidowano przez trzydzieści lat, natomiast y, przygotowywanie tego procesu y, miało miejsce w zupełnie innym czasie, w innej formule i przede wszystkim no, z troską o skuteczność. Natomiast tak rząd, no cóż, będziemy generować dalej straty w tej kopalni Ruda. Ja nie odpowiem na pytanie, czy konieczne jest zamknięcie tych trzech ruchów, czyli Pokoju, Bielszowic i Halemby. Halemba na pewno jest kopalnią bardzo trudną, bo jest kopalnią głęboką. Było tam dużo wypadków o dużych potencjałach zagrożeń, zarówno metanowych, jak i tąpaniami i tak dalej, i tak dalej. To się wszystko przekłada na koszty wydobycia. No i coś, na co jeszcze trzeba zwrócić uwagę. Polska ma nadprodukcję węgla energetycznego. Mamy w tej chwili ponad szesnaście siedemnaście milionów węgla na zwałach. Nic na to nie wskazuje, żeby te zwały zniknęły dość szybko. Mamy konkurencję węgla importowanego, który jest tańszy. Mamy konkurencję energii elektrycznej, która jest tańsza, bo przypominam, że w efekcie takiego, a nie innego miksu energetycznego i w efekcie takich, a nie innych cen węgla energetycznego w Polsce mamy najdroższą, mówię tutaj o cenach hurtowych, energię elektryczną w Europie. To oczywiście rzutuje bardzo mocno na konkurencyjność polskiej gospodarki.
Panie premierze, panie premierze, mamy, mamy z jednej strony już pomysły zamykania kopalń, ale z, z drugiej strony mamy na przykład taki gigantomanii, no, łączenia z czempionów, jakichś super czempionów. No, ćwiczymy to na przykładzie w tej chwili Orlenu chociażby. Jaki jest to pana do tego, do tego pana stosunek?
Panie redaktorze, ja mówiłem o tym zarządzaniu gospodarką. Na to się cieniem kładzie polityka.
Mhm.
Dlaczego bardzo trudno jest w tej chwili restrukturyzować górnictwo? Tylko dwa słowa jeszcze powiem. Dlatego, że politycy, szczególnie w ostatnich latach, zaklinali rzeczywistość, opowiadali górnikom różne, że tak powiem, argumenty, które nie miały pokrycia w faktach. Mówili, że Polska węglem stoi, że węgiel jest kołem zamachowym polskiej gospodarki i mamy to, co mamy. Natomiast co do gigantomanii, ja tego w ogóle nie rozumiem. To jest również powrót do P R L-u. To jest z drugiej strony dość niebezpieczne podteksty fiskalne. Otóż rząd sam sobie sprzedaje podmioty, zachowując kontrolę nad nimi, bo przecież zarówno Gdańską Energię sprzedał Orlenowi. W tej chwili mówi się o sprzedaży akcji. Mam nadzieję, że do tego nie, do, nie dojdzie, bo to jest wyjątkowo szkodliwe z punktu widzenia polskich interesów i polskiej gospodarki. Sprzeda akcje Lotosu Orlenowi. No i słyszę, że chce również sprzedać akcje w P G N I G-u, czyli podmiotu, który jest dominującym podmiotem na rynku gazu, którego kapitalizacja wynosi około trzydzieści miliardów złotych. Podtekst tych operacji, bo nie widzę tutaj jakichkolwiek racjonalnych przesłanek z, punk- z punktu widzenia, z punktu widzenia synergii.
No właśnie, jaki jest sens?
Podtekst jest taki, no żeby do budżetu, bo to stanowi przychód, a nie dochód budżetu, żeby do budżetu wprowadzić środki, tak szacują analitycy, gdzieś na poziomie dwudziestu siedmiu miliardów, ze szkodą, jeszcze raz podkreślam, dla polskiej gospodarki. Orlen jako firma, która świetnie się rozwijała, poprzednicy pana prezesa Obajtka dość ekspansywnie działali na rynkach zagranicznych. Przecież przejęli pięćset stacji w Niemczech, tą sieć Star w czasach pana prezesa Wróbla, przejęli Możejki, Unipetrol i tak dalej za granicą. Natomiast łączenie dwóch podmiotów, ja wielokrotnie też o tym wspominałem, no, które miałyby w sumie dziewięćdziesiąt procent hurtowego rynku paliw w Polsce, nigdy nie uzyskałoby zgody Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, więc pod presją Unii Europejskiej tą konkurencję wprowadzamy, ale bardzo bolesną, w bardzo bolesny sposób, czyli rujnujemy praktycznie dawną rafinerię gdańską, czyli Lotos, koncern Lotos, który został rozbudowany, zwiększono przerób ropy do dziesięciu i pół miliona ton, zbudowano wiele stacji benzynowych, których trzeba się będzie pozbyć teraz. Osobiście uważam, że jest to wyjątkowo szkodliwe, natomiast tak jak mówię, podtekst jest moim zdaniem jeden. Podtekst to przede wszystkim konieczność pozyskania środków do budżetu.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę, panie premierze. Moim gościem był pan Janusz Steinhoff, wicepremier i minister gospodarki w rządzie Jerzego Buzka.
Dziękuję.